Kto pierwszy?
Nie no, to razem.
Ale nie, trzeba otworzyć.
Aha.
A to mówię, jak wciśniesz.
Już wcisnęłam. <laughs>
<laughs> Spoko, rychło w czas.
Żartowniś. Nie, to mi się spieni. To się spieni.
Przecież mam.
O, Krysia, nie miała piany za dużo.
No, chwilę, trzeba poczekać.
Powolutku.
I to się leje i leje. A nie jest jakiś 0,6.
Wydaje mi się, że jednak...
Do pożygu. Nie no, Jezus, 0,5.
Tu.
To co, Kasiu?
<laughs>
Czarno to widzę.
Zdrówko.
Zdroweńko. O, Krysia widzę spokojniutko. Pianeczka, okej. <laughs> Krysia, dawaj. No, Kasi dobrze, idzie dobrze. O, Krysiu.
Ale żenada, patrz, jest znacznik.
<laughs> Czekaj, Kasia daje radę.
No trudno.
Dalej, Krysia, dalej.
Ha! Teraz i tak się już nie liczy.
No, ale będziesz drugi piła.
Ale żeby Kasi było raźniej. A jak nam się tu zbełta.
<laughs> Nie.
Już wiem, dlaczego wszyscy na filmikach się wycierają.
Dobra. O, Kasia, niewiele ci brakuje.
Dawaj, dawaj. Jak zbełtasz się, to do kufla z powrotem.
Nie, pij, Kasia, <laughs> nie rozśmieszaj jej bardziej. Kasia, musisz dać radę. No, dawaj, dawaj, dawaj. Jeee. Buźkę wycieramy?
Musisz wytrzeć.
<laughs>
Dziękuję bardzo.
Smakowało?
O Boże. Kasia, ja się normalnie, ale się tak zagazowałam.
Ja już się zagadałam.
To co, może zamówimy ci od razu następne.
Kurde. Ty, Anka, nie kręć się.
Ty dalej dokręcisz, młotku.
Tak.
<laughs> Zaraz się pożygam.
Bo tego jeszcze nie było, wiesz, wszyscy piją, ale ciekawe, co się dalej potem dzieje, nie?
Już się schyla.
Nie wstanę z tego krzesła.
Ej, to Kasia, kogo wyznaczysz?
Anię Małecką.
Nie, no nie!
O, tak!
A nad resztą się zastanowię.
I miałaś Golaka wziąć.
Nie.
Właśnie, Piotra Golaka też nominuję.
Ale... Ej, a nie możesz trzech? Wzięłabyś jeszcze Romka. Może Romek nie da.
I Romusia. Właśnie, Romusia, bo ja muszę zobaczyć, jak Romuś pije piwo. Ze szklaneczki. Zdrówko. <laughs> Dobra, wyłącz to, żenada.
<laughs>
Czekaj, no bo będę
Jak Romka!
Ej, nominacje do Oscarów normalnie.
Ale patrz, patrz, jak mi poszło pięknie, patrz. Patrz, patrz, gdzie jest znacznik. <laughs> Taka jest.
Ej, ale butelka opróżniona.
O, butelka pusta, to się zgadza.
No dobra, to narka. Ej, dobra, to ja kręciłam.
Zaraz będziesz się...
Ej, wypiłyście, ja będę żygać, tak. Ej, dobra, pa. Ej, nie, jeszcze mam komuś się pokazać.
Wypiłam!
Taka ładna kawa.
Dobra, słuchajcie, ja muszę iść siku. Nie obchodzi mnie to.
<laughs> To idę z tobą, czekaj.
Wypiłam twoje piwo na...
Kasia, już. Dobra, idź sikać, tylko się nie zgub.
Ale wiesz, no jest czas do 20.